Siemano, witajcie, z tej strony Kifi, jest sobota, jest Hide and Seek. Zanim zaczniemy ten wspaniały odcinek Hide and Seeka, jest jeszcze jedna ważna informacja. W pierwszej linijce tego filmu znajduje się link do giveawaya. Giveawaya, który wraz z ekipą przygotowaliśmy. Jest to giveaway na 200 zł, Paysafe Card, sprzęt gamingowy oraz jakieś inne gadżety typu koszulki Calvina Kleina, rękawice z FMA i tak dalej, więc jest to mega giveaway z mega prostymi zadaniami, które możecie wykonać, także wbijajcie w pierwszą linijkę opisu i bierzcie udział, bo zwycięzców będzie aż dwóch, także jest duża szansa na wygraną. Powodzenia, a teraz przechodzimy do odcinka. Postanowiłem, że nagram sobie Hide and Seeka z widzami i ze strollowanym, także cześć strollowany najpierw.
A, witam, witam. Witam, cześć.
Cześć wszystkim, cześć.
Halo.
Trochę zlagowani są ci widzowie, ale nic nie szkodzi. Dobra, słuchajcie, gramy sobie Hide and Seeka na mapce, którą już znacie pewnie, ponieważ już była u nas w Hide and Seekach.
<laughs>
I jest to mapka, na której są wszystkie mapy.
Cobblestone.
Strollowany szuka pierwszy, więc czy jesteście gotowi?
Tak jest, tak zrobimy.
Wszyscy?
Tak.
Tak.
Okej, no to lecimy. Coś tak sztywno, sztywno, no nie?
Oni muszą być gotowi. No bardzo sztywno, zostawcie łapkę w górę, żeby
Nie. Chyba
Na której mapie się
odsztywnić atmosferę.
musicie zostawić łapkę w górę. O! Ty, tu można wskoczyć, nawet nie wiedziałem.
Tak. Jak najbardziej.
Lol, tu można wskoczyć.
O kurde.
Aha, my się chowamy.
Bichopa nie ma auto, nie?
Dobra.
Gdzie ja jestem? O nie.
O, jeszcze ktoś przyszedł. Czekajcie, gdzie wy jesteście?
Ej.
No, gdzieś ty jest?
Ja? Ja nie wiem, gdzie jestem, a co?
No.
Musi gdzieś tu coś być.
Bo szukam was, a was nie ma nigdzie.
Co za kampę w ogóle znalazłem?
Wiem, gdzie jest secret.
Gdzie wy jesteście?
Co za sekreta znalazłem?
No dawaj. To jest
Co to było? Ej, nie wiedziałem, że jest taki teleport.
O. Dobra, mam jednego. Widziałem drugiego. I gdzieś tu trzeci jest. Hop. Dobra.
Jezus. Co ty tak szybko ich poznajdywałeś?
Mam dwóch.
Gdzie oni byli?
No. W jednym miejscu w sumie.
Tak?
Trzeci, no.
Okej, no to ja ci tylko zostałem w sumie. I powiem ci, strollowany, że tak.
No, w sumie tak. Gdzie ty jesteś?
Ja znalazłem teleport, który steleportował mnie na twojego respa i jak ty wychodziłeś, to ja praktycznie byłem za tobą.
O! Aha.
Jak ty wychodziłeś z respa.
Aha, a gdzie ten teleport mniej więcej mogę szukać?
Na dachu. Ale to nieważne, no bo ja byłem za tobą, jakby teraz już mnie tam nie ma.
A, nie macie.
Teraz już mnie tam nie ma, ale jestem nadal, tak, ale nadal blisko.
To jesteś w innym miejscu.
I tak na widoku, że tak powiem, więc możesz mnie łatwo znaleźć.
Okej. No dobrze, dobrze, panie Kifens. Zaczynam poszukiwania.
Jasne.
Jasne. Już tutaj zaraz. Zaraz.
Czekaj.
Hop. Kurde, gdzie ty możesz być? W krzorach? Nie w krzorach. W krzorach cię nie ma.
Ała, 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 ała. To nie był dobry pomysł, to nie był dobry pomysł. Staram się po cichu tutaj przechodzić, żebyś mnie nie słyszał.
To w sumie jakbym się tutaj tak skampił, to nawet byś mnie pewnie nie zauważył.
No to już znowu, kurde, przechodzę w inne miejsce. Gdzieś ty jest?
Masz 50 sekund, to jest bardzo krótki hide and seek.
Zostało mi... No tutaj nie ma tego teleportu żadnego, fuck.
Dobra.
Słyszałem cię! Jesteś u góry, chodź tu.
Jestem. Także zapraszam. O, w ogóle bunny hopa włączę. Dobra.
A czemu nagle włączyłeś, jak ja nie mam bita na spacji? Nie używaj go teraz.
Dobrze.
Proszę.
Dobra. Ja nie potrzebuję tego.
Okej, okej.
Masz 20 sekund.
Proszę.
MP round time ja sobie ustawię może na 5 minut, a nie na 3 minuty, bo 3 minuty to trochę za mało. Ale jestem na twoim respie generalnie. Tak ci podpowiem.
Gdzieś ty kurde jest.
Jestem na twoim respie.
Ty, na drzewie!
O kurde, myślałem, że nie wskoczysz, bo mi się za pierwszym razem nie udało.
Mam cię! Mam cię, Kibes. Tak jest.
Dobra, to czekaj.
To było złe.
Jezu, co jest tyle osób nagle?
Witam.
Witam.
Ile osób na odcinku? Witamy wszystkich. Łapkę w górę, każdy musi zostawić.
Witamy wszystkich jeszcze raz, cześć. <laughs>
Ej, wyłącz cheaty, żeby widzowie nie cheatowali.
O właśnie, dobry pomysł. SV Cheat 0. Ale ja znalazłem
No.
Są tutaj jakieś teleporty albo coś?
świetną kampę. Strolek, gdzie ty jesteś?
A ja jestem, powiem ci, a ty gdzie jesteś?
Poczekaj, balon.
Nie wiem, czy ten niż wieżę szuka.
Ja bym się chował chętnie z tobą, ale ten.
No to gdzie jesteś? Wróć na respa jakby.
No jestem.
Tam na górę.
Luke tu jest, Warrior, Kenny S.
Gdzie ty jesteś, stary?
No jestem na BS-ie gdzieś, na Cobblestone.
Przyjdź do tej studni, tam gdzie... Na Cobblestone'ie? A to nie jestem w ogóle na Cobblestone'ie.
To jest mapa Cobblestone cała.
To nie jest mapa Cobblestone, to są wszystkie mapy, co ty?
<laughs>
Nie widzisz?
Tak? To są łączone... A, bo tu jest jeszcze nuke. O kurde, proszę
Masz mikro?
Nuke tu jest.
bardzo.
Inferno Dust.
A to są takie O kurde, a bo ja A no tak, no nie skapnąłem się.
To fajnie.
<laughs>
To fakt, to mądre jest wtedy.
Czekaj, bo ja teraz nie mogę wskoczyć tam, gdzie chciałem.
O kurde, dorwał mnie chyba.
Ej, jak ja tam skoczyłem dwa razy na początku, a teraz nie mogę.
Dorwał mnie chyba.
Coś poszło nie tak. Otwórzcie mi te drzwi.
Kurde.
Ja mam już 20...
Wyrolowałem gościa.
Stary, ja mam 20 HP, nie? To nie skończy się dobrze.
Aha.
Tu nie ma żadnej kampy?
Dobra. Panowie, panowie, on jest tam obok, więc uważajcie.
O kurczę.
Ja im podałem, bo dobry zawodnik.
Co się stało? A gdzie wy jesteście? Na Cobblestone jesteś ogólnie?
No tak, na Cobblestone jestem. Na dachu. Też siedzę i czekam na przeciwnika.
Czyli na Inferno praktycznie żadnej kampy nie ma.
Mówisz?
Oj, chyba go widziałem, wiesz?
Tak?
Chyba tak. Kurde, no nie ma tu żadnej kampy? Naprawdę? Czyli jak teraz dojść do Cobblestone'u?
Jest na Cobblestone chłop jak coś, nie? On próbuje do mnie skoczyć cały czas.
Ja mam 20 HP, ja się boję, że jak tam wskoczę, to już to będzie mój ostatni skok. A tego byśmy nie chcieli.
<laughs>
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Goni kogoś.
Nie.
Ciebie?
Tak.
Okej, dobra, to przebiegliście koło mnie. Ja w takim razie wracam na Dusta. Dust to Cobblestone'a raczej.
Dobra. Ja już mu uciekłem.
Tu gdzieś była... O! O!
Ja uciekłem już.
Tam coś tu jest, KNS. Siema.
Ja uciekłem mu. <laughs>
Siema, siema, co tam?
Siema.
A ja uciekłem, easy, easy.
Patrz, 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 patrz.
Jest tutaj?
Idzie do nas.
Kurde, jak mnie złapie, to będzie lipa. Dobrze, Kifuś.
A, złapał nas!
Ja uciekam cały czas.
Trolek, a ty, Strolek, a ty gdzie ty jesteś?
Ale wziął.
Na Cobblestone'ie.
No.
Okej.
Ajajaj.
Ojajaj.
Ajajaj.
Co to za muzyka? A, to od niego.
Olta Briete.
Dobra, jakaś zmiana.
Kto teraz szuka? Kto teraz szuka?
Ktoś do TT, kto chce szukać?
Jedna osoba tylko, pamiętajcie. No i mamy.
Ja do następnej szukam.
Dobra, no to lecimy.
Ale was rozwaliłem.
Strolek, patrz, patrz, patrz.
Go.
Kurde, nie, zostań na tym dachu.
No, gdzie jesteś? No.
I patrz.
No.
Jak tutaj zrobisz taką 90 jakby, to możesz na ten dach wskoczyć.
90?
Kurde, właśnie, tylko mi nie wychodzi. Nie wiem, dlaczego mi za pierwszym razem
Do strefy trzeba pewnie zrobić.
strefę taką, no.
Jest tutaj, będzie wchodził zaraz. Przez bramę.
Ojej. Dobra.
Ej, tu jest niewidoczna drabina, patrz.
Jest, dobra, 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 wskoczyłem.
Ty, patrz, gdzie ja się wspiąłem, ty.
Gdzie ty się wspiąłeś?
Niewidoczna drabina. Niewidoczna drabina tu jest.
Tam widzę cię.
Ale...
Strolek, a widzisz mnie? Ja jestem na tym dachu.
No widzę.
Jakbyś tu wskoczył, tu jest tyle możliwości.
Tak?
Tak, bo właśnie tutaj ten teleport jest w ogóle. To jest taka zbugowana mapa, aż nie wiadomo czy...
Dobra, to idę tam. Idę, idę. Pokaż mi, jak tu wejść jeszcze raz.
No z tego respa wchodzisz i musisz zrobić strefę, tak żeby nie zahaczyć o ten daszek.
Z jakiego respa? Stąd?
Tutaj na górę, na górę, na górę, wejdź na górę, po tej lianie jakby, no.
A, no. O chuj, jest tu.
I musisz wskoczyć tutaj, na ten dach.
Skoczyłem? Byłem na chwilę.
A! Spadłem! Dobra, i walić to, bo ja nie wskoczę tam chyba.
Dawaj szybko, wskoczysz. Lekko, dawaj.
Ja mam 30 HP.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale się zbugowałeś. Dawaj, dawaj.
Dobra, wskoczyłem.
Ty, ja nie mogę, no kur...
Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Musisz... Nie wiem, jak ci poradzić, ale...
Jak ty tam wskakujesz? Bo ja się zawadzam non stop o ten róg.
No właśnie trzeba go ominąć, tak? Ale jednocześnie wskoczyć tak mniej więcej tutaj, nie? Ja tak ledwo się też łapię.
Aha. Nie wiem, ja ze strefą tego nie zrobię, to w ogóle tego nie zrobię.
Masz 50 HP. Kurczę, jeszcze na
No.
Ja jestem schowany, nie wiem jak wy.
ten balkon jakbym przeskoczył. Za mało HP, żeby to sprawdzić, ale...
Nie mam.
Stary, tutaj nas nie znajdzie.
Jeszcze raz próbuję.
Uważaj, uważaj, jest za tobą.
Kurwa, ja pierdolę.
Chowaj się, chowaj się. A nie, nie widzicie, dobra.
Nie, nie wejdę. Jestem ciotą.
Ale tu są kampy dobre, ja pierdzielę. Gramy tą mapę jeszcze na 5 następnych odcinkach, okej?
Ale jaja. No, to jest dobra mapa. Pana Liany wchodzi. Hey, baby.
I zobacz, ja nawet się nie muszę za bardzo chować, bo on tutaj nie wejdzie.
Ja sobie jedną zjeżdżalni pozjeżdżam.
Ale dobra kampa. I słuchaj, jak tutaj wejdę właśnie za tą ścianę, to niby jest już koniec mapy w ogóle, nie? To jest tak pusto.
Chłopie, jak ja się bawię z tymi twoimi widzami, to jestem w szoku. Kto to jest?
Gdzie ty? A, ty sobie w kółko latasz. O, to uważaj, bo zaraz...
No, ja w kółko fontannę latałem.
Jak kwitnę.
Patrz na fontannę, patrz na fontannę. Patrz na fontannę.
No widzę, widzę, ja jestem u góry. <laughs> Ja pierdzielę.
Ja powiem tak, jestem na Cobblestone.
W końcu.
A on nas nie słyszy chyba.
Jak kwitnę.
<laughs> Ja pierdzielę.
Wiem, że nie słyszę. Dziwne.
I pójdź.
Dobra, no i zobacz, widzisz mnie? Obserwujesz mnie?
Ja telefon
Wygrasz to, no.
Patrz.
draka.
Ja nie umiałem tam skoczyć, jestem ciotą, no.
I tu jest taki koniec mapy. A zobacz to. I tutaj byłem, za tobą. Wtedy.
Co ty gadasz? To jest nie do znalezienia.
Tak. No naprawdę, to jest nie do znalezienia. I wtedy sobie poszedłem tutaj, na górę wyszedłem. I teraz też tak muszę zrobić.
No, bo ci nie znajdzie.
Co tam w wentach chodzi?
Dobra, minuta 40. Okej, dobra, on jest tam.
<laughs> No, to sobie lepiej pójdź.
On jest tam, to ja sobie pójdę tu.
Kifi.
O!
Tak.
A pamiętasz to o tej kryjówce, co tak jest tam na górze?
Nie. A ta, ten, nie, tam.
Tak, co się tam tak...
Co tam pod szyfę?
Tam trzeba wlecieć jakoś strefą czy czymś. Też taka przerąbana.
A tutaj wlatywałem akurat, tutaj tak. I tutaj
Tylko ja nie pamiętasz, gdzie to się wchodziło tam?
chyba, kurwa, na dole może gdzieś ten teleport, co cię do góry dawał, albo coś takiego, co cię wyrzucał, co cię wyrzucał, co cię wyrzucał.
Tak, o tym mówię, no.
O, to jest to. O nie.
A nie!
Nie.
Nie!
To było to.
Kifi, ja też w to padłem.
O, a da się to zrobić. Tylko że ja i tak bym chyba zginął, wiesz, bo miałem 30 HP.
Da się.
Czekaj, ja zobaczę.
Jasne, że się da.
To jest tak ledwo, ale tu też jest fajna kampa, czekaj. Dobra. Niż został w smoku. 50 sekund, więc chyba już nic z tego nie będzie. Chociaż balon kogoś tam goni.
Tak. O której wrzucasz w sobotę ten odcinek?
A nie wiem, no pewnie tak z rana postaram się. O 10, 12, o której widzicie ten odcinek.
To git, nasz odcinek,
Napiszcie w komentarzu, o której godzinie oglądacie ten odcinek. W tym momencie dosłownie.
Stawiam na 11, 12.
To będę wiedział przy okazji, czy dotrwaliście do tego momentu.
Jutro jest odcinek.
Jutro na pewno jest odcinek, bo nagrywamy to w piątek, a jutro jest sobota.
No tak, a jutro Park Trampolin, więc reklamuję się.
O, jasne, wbijajcie do Strolka.
<laughs> A ja cię zareklamuję u mnie.
<laughs>
<laughs> Park Trampolin bardzo przyjemny.
Będę taka hoduję.
Wbijajcie, bo u niego też będzie świetny odcinek. I też tam będę.
Tak.
No i balon chyba nikogo nie znajdzie.
Balon nie znajdzie, no.
Niż. A, niż się schował właśnie tutaj. Na respie. Resp.
Niż
4 sekundy. No i chyba nic z tego nie będzie. Dobra.
1, 0.
I robimy, słuchajcie, ostatnią rundę.
Koniec. Ostatnia runda.
Dobra. Jedno...
Dwóch szuka. <laughs>
Nie, nie, nie. Wektor szuka. Okej, dobra. Strolek, spróbuj jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz. Niby to jest cały czas...
Dobra. Nie, wiesz co, ja już chyba ja w movement swój nie wierzę w tej gierce komputerowej.
Ja też teraz, kurczę, właśnie, to jest takie...
Jestem plackiem.
A ja, jeszcze HP się traci na tym, to jest to.
No i mi też nie wchodzi.
Dobra, nie, ja mam 40 HP.
Nie, ja nie mam.
Strolek, chodź, idziemy się gdzieś schować razem.
Czekaj, czekaj, Kifeusz.
Jeszcze próbujesz?
O! Wszedłem, easy. No to jest easy, nie ze strefą, nie ze strefą.
Easy, easy!
Normalny skok przed siebie musi zrobić po skosie i wbijasz. To jest łatwy skok, a ja strefą próbowałem i się blokowałem. Pa, każdy tu wchodzi teraz.
Kurczę, ja mam 3 HP, stary, ja mam 3
Dawaj, zwykły skok po skosie. Zwykły skok po skosie.
Szama.
Zwykły skok po skosie. Po skok sobie daj celownik. O! Nie!
O, mam kartę, dobra.
Usłuchować muszę.
O!
Nie!
Już jestem schowany.
Dlaczego?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kife. Kife.
P, respawn on.
Coś tu odpierdolił.
Słuchaj, nie było tematu w ogóle, no o czym ty mówisz?
A, tak. Tak, nie no, oczywiście. Nie ma sprawy.
Dobra, spierdzielam, spierdzielam, bo nie dość, że oszukałem, bo dałem sobie drugie życie. No ale wiecie, w historii naszego świata było takich paru już, co dało sobie drugie życie.
Oho. Serio?
Nie daj się zabić, Kifeł.
Nie dam się zabić. Bunny hopa robię, no.
Czekam w wentach na nuku. Nukę wenty, czekam.
Okej, okej. Zmierzam tam, właśnie.
O kurde, idzie.
Nie.
Idzie chłop.
Goni mnie?
Nie, mnie będzie gonił zaraz.
Dobra, jestem w wentach.
Cześć, Kifi.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jest chłop za nami. Musimy uciekać. Tutaj, za tobą jestem, chodź. O, jest pod nami, jest pod nami!
O! Co?
Nie! O, on się teleportował, czy przeszedł dół? Przepraszam, Kifi.
Co się stało? Dobra, Strolek, ja już trzeciego życia sobie nie będę dawał, bo to nie ma sensu. Co ty, drzwi się zepsuły.
Oczywiście.
<laughs> Dobra.
Chyba tak.
Strolek, cięższe posiedzenie w kiblu. Tylko nie zatkaj toalety.
Jasne, jasne. Ty jesteś tym mistrzem. <laughs>
<laughs> Jasne. <laughs> No, tak. Jaka dzisiaj pogoda ładna? U ciebie, Strolek?
A, zostaw mnie.
O nie, Strolek, jak mogłeś zginąć w kiblu?
No nie. I wektor. No nie wiem.
Dobra, podpowiedzi dajemy im. Dajemy mu podpowiedzi.
Wektor. Dobra, to ja idę do Tero i ja mu dam podpowiedź.
Czekaj, napiszmy tylko tak. Coble...
Powiem mu coś.
A, dobra. To mów mu, że cobble.
Siema, generalnie Kobel, podpowiedź tutaj się włącza. Cobblestone, musi szukać Kobel.
A nie wiem, czy on cię słyszy, jak ty nie żyjesz.
O!
To też jest ci...
On zabija już jednego właśnie.
A, okej. On cię chyba nie słyszy, wiesz? Tak czy siak, bo nie żyjesz.
A tak?
Tak mi się wydaje. Ale wiesz, zawsze mogę ci zwrócić życie.
Niż mu ucieknie chyba. Tak. Co się stało?
Żyjesz, ale nie goń nikogo. <laughs> Tak, dałem ci, żebyś mógł mu podpowiadać trochę.
Dobra. Dobra, dobra, to ja sobie poskaczę.
Ale tak, wiesz, nie dam mu 100% podpowiedzi.
Tak, rekreacyjnie, rekreacyjnie, rekreacyjnie.
No, ja ci powiem tak.
Nie wiem, bo pewnie są nuby.
Jeden jest na koblu, gdzieś w wieży, a drugi sobie skacze po prostu na niuku i koblu w sumie też.
Czemu on szuka? Bo pewnie.
O, to
Siema, siema, a przyszedłem ci pokibicować, wiesz?
Niż tutaj, tutaj.
No dobra, powiedział.
dobra, ja muszę tutaj im utrudnić trochę, bo jest za łatwo. Auto bunny hopa wyłączę.
Okej. A ten się chowa czy szuka?
Good comp.
A, bo to ty, dobra. <laughs> Ja się zastanawiam, co on robi. Ja to strollowano tutaj, trolluję.
Patrzy na mnie. Był tam, goń go, goń go. Obserwuję akcję.
Czemu BH wyłączony?
Idę tutaj świeżaka, hide and seeka.
O, o, o! A nie, dobra. Ty, bo on biegnie za tobą.
Zobaczymy, co zrobi.
A nie, to ty biegniesz za nim.
Ja biegnę za nim.
Co się dzieje? Ja nie ogarniam takich prostych rzeczy.
<laughs>
Dobra, jeden jest na Inferno i będzie próbował sobie zrobić ten skok.
Widziałem.
Nie wychodzi mu. Jeszcze ma 40 HP, zobaczymy, czy mu się uda. A tu co się dzieje? O, akcja się tu dzieje, proszę. I ostatnia osoba została, minuta.
Nie mogę skoczyć.
14 HP, jak teraz nie wskoczy...
Myślisz, mogę skoczyć?
Kifi dwóch szuka.
Ja wiem, ja wiem.
Gdzie on jest? Kifuś?
Jest na respie. Tam, gdzie się respisz, na górze.
Moim? A, czyli teleportem.
Nie, nie, nie. On jest po prostu tam, gdzie się respisz praktycznie. Na tym daszku takim, z którego się wskakuje na ten drugi daszek.
Tutaj się respie.
Dobra, tak podpowiemy. Podpowiedz mu na mikrofonie, że resp.
Gdzieś przy respie u mnie. Podpowiedź masz, bo 25 sekund, dawaj.
Dobrze, on jest blisko. Powiedz, że jest bardzo blisko.
Jest bardzo blisko.
Okej, jest bardzo blisko. Okej, a ty nie zauważył go. Ucieka. 17 sekund, czy zdąży uciec? No nie zdążył.
Oj, oj, oj.
Słuchajcie, dziękuję wam za ten odcinek Hide and Seeka, który był odcinkiem nietypowym, bo był to odcinek z widzami.
BH jestem przyzwyczajony.
Mam nadzieję, że takie odcinki też wam się podobają. Jeżeli chcecie oglądać więcej takich odcinków albo chcecie w nich wystąpić,
Czemu BH nie ma?
To do Terro.
wbijajcie na grupę Steam, bo z niej właśnie biorę widzów.
Czemu BH nie ma?
Następny Hide and Seek możliwe, że będzie już z ekipą normalnie.
Kto wyłączył BH?
Tak, tak będzie.
Ja do Terro nie idę, bo przed chwilą byłem.
Zdecydowanie. Także do następnego, siema i wbijajcie do strollowanego na jego film.
<laughs> Dzięki. Mua.